4 miesiące temu wrzuciłem pewien film z takiej bardzo, bardzo fajnej metody do kopania właśnie diaksów. Zarobił on nie jakoś mega dużo wyświetleń, no ale coś tam, no nawet miał, jest na pewno w top 20 moich najpopularniejszych filmów. No i dzisiaj wykopię tyle diaksów, ile zostawiliście tam łapek w górę. I odejmiemy od tego, ile zostawiliście łapek w dół. Jak widzicie, jest łapek w górę 34, a łapek w dół jedna, czyli 33 wychodzi. Musimy w tym odcinku wykopać 33 diaksy właśnie tą metodą, więc ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I jeszcze taka ciekawostka. Ta metoda będzie działała w Minecrafcie 1.17, a Grafa nie, więc ja się cieszę. No, więc jak to będzie wyglądało? Ja sobie poszukam jakiegoś chunku, na przykład tutaj właśnie, gdzie nie ma jaskiń, więc sobie włączmy chunki, oczywiście F3 plus G. No i w opisie macie link do tego poradnika właśnie. I to będzie tutaj. Idziemy oczywiście na poziom 12, czyli tak. I jesteśmy. No i dobra, albo 11. No i przełączamy się. A, nie mam jeszcze jednej rzeczy ważnej bardzo. Gdzie jest ten chunk? Gdzie on jest? Czy to jest ten, bo mogę się pomylić. Ten to jest ten, dobra. No to tak. I żebym już wiedział, to sobie takie tunele tu zrobię na początek. No i dajmy sobie trapdory. Akacjowe, nie wiem czemu. Jeszcze o 63. No i dobra. I teraz możemy już kopać. Więc <laughs> no dobra. No to sobie zniszczmy już. Tak, tak. I dobra. Tak, tak i aha. I możemy już iść kopać. Tylko to sobie zniszczę. Szybko, szybko, no dobra. Give małpa player X. No i dobra. Netherite. No i też mam tutaj włączonego Night Vision, bo oczywiście jestem cheaterem. Mam też rzeczy cheatowane, bo oczywiście jestem cheaterem. No i dobra. I zobaczymy, czy na tym chunku będą już jakieś diaksy. No i ten chunk wykopię sobie może z wami. Albo chociaż to coś, ten poziom tego chunku. Więc dobra, tu nie ma jeszcze granicy, tu jest. Więc dobra, zakopujemy ją, idziemy dalej. Tak, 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 tak. No i dobra, i co my tu mamy teraz?
Znaczy, co ja mówię? Nie wiem, jakieś dziwne rzeczy mówię. Idziemy dalej. Tu mamy redstone, ale redstone'a nie szukamy oczywiście. No i tutaj wystarczy, że sobie teraz to przekopiemy. Co dwie kratki. Żelazo tu jest, ale no, inne rudy nas nie obchodzą, tylko diaksy. Aha, ja tu coś zepsułem. No właśnie. <laughs> Zepsułem. Ej, co ja tu zrobiłem? Aha. Dobra. Fajlajpik oczywiście musiał zepsuć. No. Idziemy tutaj. No ale czemu ja to zepsułem? Dobra, i tutaj jakoś tak możemy przekopać już. I idziemy poziom niżej. O, są! Ej, ja się cieszę. A gdybym kopał tak, to możliwe, żebym ich nie znalazł. To dobrze, że błąd zrobiłem. Ile ich mamy? Nie, no czemu 10? Dobra. Idziemy na inny chunk, w zupełnie innym miejscu. Nie wiem, czy zupełnie nawet blisko może tego miejsca. Czyli jakiś pusty, fajny. Tutaj jest taki. Więc to będzie ten. Idziemy oczywiście na 11 poziom. Tak, tutaj. No i idziemy na przetrwanie. No i kopiemy, kopiemy. I gdzie jest ta granica? Tutaj. Fajnie. Więc tak i idziemy. Po co ja to zakupuję? Nie wiem. Tylko coś mi się tu zbugowało. Niestety. No dobra, to muszę najwyraźniej tak zrobić. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Jeszcze tak, no i możemy iść. A, gravel. I dlatego sobie zrobiłem łopatowarkę. Łopatowarkę, no ja mówię łopatowarkę. Na każde coś, co ma arkę <laughs> albo łopatę. No i dobra. Tutaj teraz idziemy. Oczywiście mamy... A nie, gdybym kopał kilofem, to bym za każdym miał razem właśnie to krzemień. Wiemy, ziół. Aha, musiałem wyjść stąd. Dobra, już tak sobie zróbmy, nie chce mi się. Nie, no to by było tak samo, jakbym stawiał to zamiast tego kobla. A ja już dobra, nie, tak będzie. I tu już nie mamy gravela, więc ja się cieszę.
O, jest, jest, jest. Ale ja się cieszę, bo za każdym razem. A nie, teraz jesteśmy akurat na dziewiątym poziomie. Myślałam, że jesteśmy ciągle na 11. Mamy 24, więc myślę, że jeszcze jedna ruda i znajdziemy właśnie diaksy, więc ja już się przełączam i szukam takiego miejsca bez jaskini. To jest fajne. I tutaj idziemy do poziomu 11, oczywiście. Więc tak. I jesteśmy. Dalej, dalej. Kurde, nie mogę pójść na 11. Dobra, kop. Dobra, jestem, jestem, jestem. I aha, tam mocno pokopałem do góry. I gdzie jest ta krawędź? Pokazywać mi. <laughs> Pokazywać mi. No, tutaj jest. Tak, tak. No i idziemy kopać. I fajnie, że jest taki krótki ten odcinek. Możecie zobaczyć, że ta metoda jest fajna, bo ja robiłem w nim cięć, tylko dałem wam wszystko na timelapse, żebyście nie myśleli, że jakoś to cheatuję. No i dobra, kopiemy. I myślę, że tu będę musiał schodzić jeszcze niżej niż wtedy, żeby znaleźć te diaksy, bo ciągle miałem te diaksy albo tutaj na 11 od razu, albo poziom niżej. Ale fajnie by było, gdyby znowu tak było jak wcześniej. Bym się ucieszył. W ogóle czemu ja idę tym włączonym? Dobra, i tutaj chyba nie będzie właśnie diaksów. No. Dalej. Tak. I idziemy poziom niżej oczywiście. Tak, i dobra. Oje, o nie. Tak sobie wykopałem. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy. W ogóle na ósmym jesteśmy. Mam nadzieję, że tutaj będą te diaksy, bo ja nie chcę niżej schodzić. Dobra, tu nie ma i schodzimy niżej, jeszcze niżej. Czyli tak, tak, tak i dobra. O, tu bedrock w ogóle jest to. Jak tu nie będzie diaksów, to albo będą gdzieś tutaj, w takim miejscu na przykład, więc ich nie będę mógł zobaczyć. Albo te diaksy po prostu, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
O, <laughs> akurat sam akurat o nich mówiłem. No i tym sposobem proszę powiedz w Minecrafcie. O, są jeszcze jedne diaksy. Jeszcze jedna. Dobra. I czy będzie... Nie. <laughs> Dobra, mam tylko 30. No niestety, takie bywa życie. I może znajdziemy jeszcze jedne. Gdzieś tutaj. No dobra, no nie ma, idziemy na inny chunk. Dobra, tutaj blisko był jakiś fajny chunk. O, tutaj są diaksy. Może tak sobie podlecimy tutaj. A nie, ja głupi jestem, tu nie ma diaksów, to są tylko te bąbelki, ale diaksy są tutaj. A nie, no te bąbelki tylko, dobra, przepraszam. <laughs> No i gdzie są diaksy? Gdzie? Może sobie takie weźmiemy. A dobra, nie? <laughs> No, idziemy na poziom 11 oczywiście. Czyli tak, jesteśmy na 11. Kurde. Dobra. Kurde. Jezu. Jeziu. Jeziu. Ja nie mogę pójść tutaj. Dobra. Tak. I kopiemy, kopiemy, kopiemy wszędzie dookoła. I tutaj jest ten chunk. No. Do góry. Kurde, bo ja na poziomie 15 jestem. Dobra. Tak, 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 tak. No i dobra. Kładziemy tak, tak i możemy kłopać. W ogóle włączę sobie takiego fajnego tekstur packa, którego pobrałem sobie ponad rok temu. No i fajne, bo włączę sobie go. A nie, to nie jest ten. A dobra, będzie ten. Jest on dziwny ten, którego teraz załadowałem sobie. Ale dobra. A jak będzie serio dziwny, to go wyłączę. Dalej, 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 dalej. O Jezu, <laughs> co to jest? Ej, co to jest? Bo to jest taki tekstur pack, z którego chciałem nagrać odcinek, ale na 1.8 nie działał. Może tak nagram. Tylko że na 1.17. A nie no. To nie jest na przykład, to nie ma jednego piksela. Dobra. Ja nie wytrzymię przy tym tekstur packu. I dam sobie to właśnie. To jest bardzo fajny tekstur paczek. O, no i widzicie, od razu fajniej. Tylko wtedy netherite'u nie było jeszcze tej wersji, więc to nie zmieniło wyglądu. Aha, tutaj już się zagadałem, więc przekopałem. No, tak. I idziemy dalej.
Dobra, tu nie ma niestety diaksów, więc idziemy oczywiście jeden poziom w dół. No i może powiecie, że to jest jakieś oszukaństwo. No nie no, wszystko w tym odcinku to jest wielkie oszukaństwo. No ale może powiecie, że to, że po prostu wybieram sobie chunki, to jest jakby sobie ułatwienie sprawy, a właśnie nie. Bo ja sobie szukam bez jaskini, a w jaskini właśnie łatwiej znaleźć te diaksy. Więc dlatego tak robię. Bo patrzcie, kopałbym sobie na jednym chunku, była tam by jaskinia, której, no, taka duża jaskinia, która by prowadziła przez milion innych chunków i bym znalazł dużo diaksów po prostu. Nie wiem, coś takiego. I możemy kopać tutaj. Dobra, tu też nie było diaksów, więc chodzimy jeszcze niżej. I patrzcie, spróbuję wykopać bedrock. <laughs> Dobra, ja mam creative'a. Są diaksy? Chyba tak. O, dobra. Znaleźliśmy, ja się mega cieszę, 40 diaksów. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Pójdźmy sobie do jakiejś lawy, o tutaj. Czyli tak, tak, tak. Tutaj lawa, lawa, daj mi lawę. I tutaj te diaksy możemy sobie wyrzucić. 1, 2, 3, 4, 5. I to możemy sobie zostawić, bo tyle zostawiliście właściwie łapek w górę. Bez unłapek. <laughs> Unłapek. No bez łapek w dół, więc ja się idę spalić w lawie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I może zrobię kolejną część z tego odcinka, ile zostawiliście łapek pod tym filmem. To zrobię taki odcinek, więc dobra, ja się idę już spalić. Będę się tak pół godziny palił, naprawdę. Jezu, ja to wywalam, bo mam też peacefula. Dobra, więc.